Halo, halo, widzę, witam serdecznie, z tej strony oczywiście Zakrzak. No i słuchajcie, mamy dzisiaj dwudziestego siódmego listopada, ja wam pokazuję sklepik właśnie z tego dnia, więc na początku widzę jeszcze przypomnę, że możecie walnąć suba na tym kanale, bo lecimy po pięćdziesiąt tysięcy powolutku. E, dziękuję wszystkim za subiki i oczywiście dodam do, do znajomych widzę dziesięć osób, e, które mnie zaprosiły do znajków i wspierają mnie z moim kodem w sklepie Zakrzak, więc słuchajcie, jeżeli wy chcecie mieć mnie znajomych, to śmiało wpiszcie sobie kodzik Zakrzak do sklepu, zapraszajcie mnie do znajków, a kto wie, może to właśnie na was trafi e, tutaj, że was przyjmę e, i popykamy sobie na jakimś trybku. Dobra, mamy to widzowie, lecimy do item shopu, oczywiście kodzik Zakrzak w sklepie, dziękuję wszystkim wspierającym, pozdrawiam i obczajamy co mamy w sklepie, widzę, a mamy między innymi nową, e, nową, e, mamy Renegade Raider, nie nową, ale powróciła, jest drugi raz w sklepie, płomienna Renegade Raider, widzowie, sami sobie zobaczcie, mega, mega fajny skin, e, jest bardzo ładny, serdecznie wam go polecam z tego powodu, że sam go mam, e, często nim sobie pykam, e, jest naprawdę, wiecie, dopracowany, ma kozacki plecak, no i sam fakt, że to jest, widzę, Renegade Raider w innym, w innym stylu. Kto wie, może na przykład na zimę dostanie jeszcze zimowy styl, to by było w sumie ciekawe. No co, napiszcie widzowie w komentarzu, co sądzicie o tym skinie, jak dla mnie bardzo, bardzo fajny. Dalej widzę, mamy tutaj Galaxy zestaw, słuchajcie, mamy babeczkę Galaxy, też jej dawno nie było, słuchajcie, w sklepie. No ten skin wymiata, widzowie, ten skin wymiata. Mamy również Celestię, czyli lotnię, mm, lotnię, po prostu lotnię bambikową pokrytą jakby galaksjową skórką do broni, tak to powiedzmy. Mamy kosmiczny zwiadowca, czyli skórka do broni, która, widzowie, e, przedstawia również tutaj kosmos. E, no nie no, mi się bardzo podobają te wszystkie rzeczy Galaksji, widzowie, serdecznie wam je polecam. E, no myślę, że warto sobie nawet zakupić, nie wiem, chociażby taką skóreczkę, bo to jest takie spoko, nie? To jest naprawdę spoko. Mamy też kilofy Gwiezdne Uderzenia. Taki mają dźwięk, widzowie, spoko, naprawdę fajny. E, mamy też Guangzhou, czyli no... No, no, no sami wiecie, widzę, taki skin, wiecie, no duży, duży skinek, yy, dwa style, ogień i zwykły, yy, co tu dużo o nim mówić, ciekawy, tyle powiem. Yy, Guandu, czyli zbierak, który o dziwo jest naprawdę ładny, w przeciwieństwie do jego skina, serdecznie wam go polecam i nawet nie wiem, czy go sobie nie zakupię, bo ten, ten drugi styl wymiata, widzę, naprawdę wymiata. Yy, idąc dalej mamy boski smok, no czyli lotnia taka, yy, widzowie, mm, z tego zestawu po prostu. E, mamy również sympatyczka syntezatorów, czyli tutaj nasza babeczka, taka disco, taka coś w stylu rockmanki, ale jednak nie rockmanka. E, fajny, fajny. Mamy szkarłatną obrączynię, ona ma, widzę, dwa style, e, z czapeczką taką i bez czapeczki. Też fajny skin za osiemset, na pewno jest stary O G, taki wiecie, z trzeciego sezonu. E, ja mam z nim dobre wspomnienia, szczerze. Fajny jest, fajny. Mamy emotkę uśmiej się, czyli coś dla spoceńców. Jak gracie arenkę i na przykład porobicie sobie jakiegoś prosa, to możecie się zaśmiać, albo spoceńca. Mega fajne. Nabijana siekiera, czyli kilof, którego, który swojego czasu, widzę, był najbardziej spoconym kilofem w grze. Słuchajcie, i każdy pros i spoceniec nim gra, naprawdę.
Yy, pamiętam te czasy. Żwawe stopy, czyli emotka za pięćset. Yy, momencik, no czyli takie wiecie, czekaj, czekaj kumpel, daj napić się wody czy coś takiego. Yy, mamy również skiny N F L-a wszystkie, dalej są w sklepie, widzę tutaj ze swoimi stylami i numerkami. Możecie sobie wybierać jakie tylko chcecie. Yy, mamy również tutaj logo na drogę, dalej jest w sklepie. Podejrzewam, że szybko nie znikną te skiny, myślę, że do końca sezonu powinny się utrzymać, aczkolwiek zobaczymy. Yy, mamy też przewinienie, widzę emotka, pora przyłożyć, ale to wszystko było wczoraj na sklepie. Myślę, że tu nie ma, widzowie, wielce, wielce rzeczy do pokazywania, jakichś dużych. To wszystko było wczoraj, więc słuchajcie, macie tu również przerwę emotkę, skiny tutaj sędziów, no i oczywiście nasze marvelowskie rzeczy, które nie zmieniły się już chyba od, nie wiem, pół miesiąca. Kapitan Ameryka, Daredevil, Blade, mm, Srebrny Surfer, Ghost Rider, no i pakiet startowy widzę pozostaje taki sam. Więc co ja bym dzisiaj polecał? Myślę, że dzisiaj najbardziej polecam również tutaj N F L-owe skiny, e, Szkarłatną Obrończynię, e, no i Babeczka Galaxy, Renegade Raider, no i ten kill też jest spoko. Jak będziecie coś kupować, możecie użyć mojego kodu w sklepie Zakrzak. Ja z góry dziękuję wszystkim. E, no i jak macie kodzik, zapraszajcie mnie do Znaj. No i co? Tyle widzowie, zostawcie suba na kanale, zostawcie suba na drugim kanale, lecimy po pięćdziesiąt tysięcy powolutku. Wbijajcie na Discorda, Instagrama, linki macie w opisie, ja wam życzę już widzę miłego dnia. Widzimy się później na streamie. Trzymajcie się. Elo, elo, cześć, cześć.